O zaburzeniu osobowości mówimy m.in. wtedy, gdy dochodzi do utrwalenia nieefektywnego wzorca zachowania. Wówczas sposoby radzenia sobie, wchodzenia w interakcje z innymi, spostrzegania siebie i świata znacznie utrudniają nasze funkcjonowanie i prowadzą do cierpienia. Tak się właśnie dzieje w przypadku lękowego zaburzenia osobowości. Ono znacznie wykracza poza to, co rozumiemy przez nieśmiałość. Takie osoby pragną bliskości, ale lęk przed odrzuceniem, wyśmianiem i krytyką jest tak paraliżujący, że wycofują się z relacji i nie nawiązują nowych. Tutaj chodzi także o silne poczucie niedopasowania i bycia gorszym od innych. A to wszystko dotyczy również związków. Charakterystyczne dla tego zaburzenia jest także unikanie wszelkich aktywności, które wymagają częstych kontaktów z innymi i częstej ekspozycji, bycia bardzo widocznym, jak choćby zabierania głosu podczas zebrania w pracy. Diagnozowanie lękowego zaburzenia osobowości odbywa się poprzez stosowanie uznanych kryteriów. Na przykład Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne w DSM-5 opracowało zestaw 7 warunków, z których muszą być spełnione co najmniej 4. Oto one. Rezygnacja z aktywności zawodowej wymagającej kontaktów z innymi w obawie przed krytyką, dezaprobatą lub odrzuceniem. To się wiąże z unikaniem wszelkich sytuacji związanych z tym, co w psychologii nazywa się ekspozycją społeczną, czyli byciem w centrum uwagi i narażeniem się na cudze komentarze. W przeciwieństwie do osób z narcystycznym lub histrionicznym zaburzeniem osobowości, tacy ludzie nie lubią zainteresowania innych. Drugie kryterium to nieangażowanie się w relacje, co nie dotyczy jedynie ludzi, których akceptacja i sympatia do nas są oczywiste. Inaczej mówiąc, do nawiązywania relacji dochodzi jedynie wtedy, jeśli jesteśmy pewni, że jesteśmy lubiani. Powściągliwość w okazywaniu uczuć i emocji w związkach intymnych z obawy przed poczuciem wstydu czy ośmieszeniem. Ciągła obawa o bycie skrytykowanym lub odrzuconym w sytuacjach społecznych. Powstrzymywanie się przed wchodzeniem w relacje z powodu poczucia niedopasowania. To też postrzeganie siebie jako kogoś, kto nie ma umiejętności społecznych, kto jest gorszy od innych i mniej atrakcyjny.
Niechętne podejmowanie ryzyka, nieangażowanie się w nowe działania, ponieważ mogą one prowadzić do poczucia wstydu. Z kolei w Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób i Problemów Zdrowotnych ICD-11 zrezygnowano z podziału na poszczególne zaburzenia osobowości i zaproponowano, aby zwracać uwagę na to, czy obecne są charakterystyczne nieadaptacyjne cechy i jakie jest ich nasilenie. Nasilenie może być od łagodnego przez umiarkowane po ciężkie. Więcej o kryteriach diagnostycznych, przyczynach tego zaburzenia osobowości i o leczeniu mówiłam w poprzednim nagraniu, link do którego znajdziecie w opisie. Warto też wspomnieć o tym, pamiętać o tym, że funkcjonowanie zależy od zaburzeń współistniejących. A to zaburzenie osobowości, unikające zaburzenie osobowości, może występować z depresją, zaburzeniami odżywiania, zaburzeniami obsesyjno-kompulsyjnymi oraz zaburzeniem osobowości zależnej. Na temat tego zaburzenia osobowości też jest osobne nagranie. Wiele osób spełnia również kryteria diagnostyczne zaburzenia lękowego uogólnionego, które z kolei wzmaga zamartwianie się, skłonność do snucia czarnych scenariuszy i znacznie utrudnia rozluźnienie się, więc jesteśmy cały czas tacy napięci. Efektem tego wszystkiego są również dolegliwości psychosomatyczne, m.in. częste bóle głowy czy brzucha. Warto też wspomnieć o tym, że niektórzy badacze, na przykład Martin Kantor, wskazują dodatkowe cechy charakterystyczne dla osobowości unikającej. Jest to m.in. lęk przed utratą kontroli w sytuacjach społecznych, kiedy dojdzie do przebodźcowania. Innymi słowy, nasz lęk dotyczy tego, że na skutek okoliczności emocje mogą być na tyle silne, że nie da się ich utrzymać pod kontrolą. Drugi objaw to, że odczuwamy silny lęk przed doświadczeniem trudnych do kontrolowania reakcji somatycznych. To może być na przykład drżenie rąk czy czerwienienie się. Lęk przed porażką, ale także przed sukcesem. Bo dla wielu osób wizja sukcesu jest niezwykle stresująca. Ona wiąże się z obawami przed sprostaniem wymaganiom i przed tym, że nasili się krytyka, a przez to wzrasta nasza możliwość skompromitowania się.
To też ciągłe poczucie winy oraz niemożność wybaczenia sobie nawet najmniejszych potknięć, takich ludzkich, zwykłych błędów. To prowadzi do nasilonego krytycyzmu wobec siebie oraz samopotępiania. Taka postawa znajduje też często odzwierciedlenie w snach, kiedy śni nam się, że jesteśmy porzucani. Te sny są związane z silnie karzącym, wiecznie krytykującym ego. To może być też lęk przed byciem w związku i on wynika z poczucia, że jeśli jesteśmy już w relacji, to będzie to oznaczało rezygnację z aktywności, które sprawiają nam radość, że zatracimy tożsamość i że uzależnimy się od drugiej osoby. Kolejne cechy charakterystyczne osobowości lękowej, unikającej wskazuje Amerykańskie Stowarzyszenie Psychologiczne. I to jest odwoływanie spotkań w ostatniej chwili, unikanie interakcji społecznych, brak znajomych lub ich niewielka liczba, unikanie aktywności, które są powszechnie uznawane za przyjemne. I to może być też związane z depresją. Bierność, pesymizm, niskie poczucie własnej wartości. Takie osoby postrzegają siebie jako jednostki pełne wad. Uważają, że inni myślą o nich w taki sam sposób, jak oni myślą o sobie. I to może być też nadmierne korzystanie z internetu, tylko uwaga, ono nie ma na celu nawiązywania znajomości ani utrzymywania kontaktów. Żeby lepiej zobrazować funkcjonowanie takiej osoby, załóżmy, że uczestniczy w jakiejś sytuacji społecznej, na przykład imprezie urodzinowej. I na podstawie tego slajdu chciałam powiedzieć kilka słów o tym, w jaki sposób może przetworzyć informacje i w jaki sposób ta interpretacja wydarzeń wpływa na funkcjonowanie. Przede wszystkim musimy pamiętać, że takie osoby cechuje wyostrzona czujność na wszelkie sygnały świadczące o krytyce lub odrzuceniu. Nawet neutralne zachowania może interpretować jako oznakę, że nie jest dla kogoś interesująca. Takie osoby skupiają się na tym, żeby nie popełnić żadnej gafy i nie wystawić się na ośmieszenie. Dodatkowo towarzyszy im poczucie nieadekwatności i bycia gorszym od innych. Silne skrępowanie, wstyd. I problemem jest to, że jest tak bardzo skupiona na wychwytywaniu sygnałów, że nie zauważa niczego więcej. Mówimy tutaj o pojemności uwagi, która jest już zbyt obciążona, bo dociera do tej osoby zbyt wiele bodźców, zbyt wiele informacji.
Te osoby bardzo przejmują się tym, co inni o nich pomyślą, w jaki sposób ich odbierają. Dlatego też, tak jak wspomniałam, są wyczulone na sygnały świadczące o tym, że w relacji dzieje się coś niepokojącego. Bo bardzo im zależy na tym, żeby być przez innych akceptowanym. Z tego względu, że narasta lęk i mamy tak dużo rzeczy do zinterpretowania, do przeanalizowania, rzeczy, na które musimy uważać, to może się pojawić błędna interpretacja zachowania innych. Na przykład, jeśli ktoś ziewnie, to od razu może pojawić się myśl, że kogoś zanudzamy, pomijając jednocześnie wyjaśnienie, że ktoś może być bardzo zmęczony. W kontakcie z innymi tym osobom towarzyszy ciągłe napięcie, skrępowanie. Mają wrażenie, że przez innych gości na tej imprezie są obserwowani i krytycznie oceniani. Stąd jeszcze większa trudność w odprężeniu się i w prowadzeniu takiej swobodnej rozmowy, generalnie w byciu spontanicznym. A gdy mamy tyle lęku i tak bardzo się boimy, to mamy też trudności w skupieniu się na tym, co ktoś do nas mówi. Dlatego zaczynamy wycofywać się z relacji. I jeśli chodzi o funkcjonowanie w związku, to tak jak wspomniałam wcześniej, osoby z omawianym zaburzeniem ze względu na stale im towarzyszący, głęboki i taki wielowarstwowy lęk, obawiają się tworzyć związki. Mają ogromne trudności z nawiązywaniem relacji, ale także z ich utrzymaniem. Te osoby przeżywają konflikt pomiędzy potrzebą bliskości a nieufnością i lękiem przed odrzuceniem. Bo żeby móc się otworzyć, muszą czuć się naprawdę bezpiecznie. I moim zdaniem bardzo dobrze to, co dzieje się w związkach, przedstawia fragment książki Czuła przewodniczka. Czasem myślę, że wszystkie nieszczęścia świata zaczynają się od poczucia nie wiem, czy można mnie pokochać. Od poczucia, że miłość, jeśli w ogóle jest możliwa, wydarzy się tylko pod pewnymi warunkami, a jej dostawy mogą zostać przerwane. I bez względu na to, czy mamy zaburzenia osobowości, czy ich nie mamy, taki lęk towarzyszy wielu osobom. Relacje to w ogóle jedna z najtrudniejszych rzeczy. I myślę, że jeśli ktoś jest w relacji i chce zbudować satysfakcjonujący związek, to dobrze jest korzystać z terapii par. Tutaj jest często w tym zaburzeniu tak, że nawet jeśli uda się zbudować związek, to i tak występuje lęk przed odrzuceniem i mamy takie silne wyczulenie na sygnały płynące od partnera czy partnerki. Ton głosu, spojrzenie czy słowne komunikaty. I niestety wiele z nich jest odbieranych jako dowód odtrącenia. Tak może być zinterpretowana na przykład nieobecność w domu partnerki, która zazwyczaj witała mężczyznę po pracy. Albo jeśli ktoś nie odbierze telefonu. U osoby z osobowością unikającą pojawia się w takich chwilach myśl, że to jej wina, że coś zrobiła źle i teraz zostanie sama. Bo przypominam, że w jej głowie realizują się najgorsze scenariusze. I ta zbyt ogólna i negatywna interpretacja zdarzeń i reakcji partnera czy partnerki może prowadzić do wycofania się z relacji. Autorzy podręcznika Zaburzenia osobowości we współczesnym świecie, Millon i Davis, posłużyli się przy opisie takiego funkcjonowania metaforą żółwia. Ktoś, kto czuje się bezpieczny i w pełni akceptowany, wynurza się ze skorupy. Ale jeśli pojawi się ryzyko odrzucenia, skrytykowania, chowa się w niej z powrotem. Tutaj potrzeba bronienia siebie jest silniejsza niż chęć wejścia w relację czy bycia w niej. Niemniej takie osoby bardzo boleśnie przeżywają samotność. Dlatego może pojawić się ucieczka w fantazję, czyli budowanie udanego związku, udanego życia w świecie wyobraźni. Warto też pamiętać, że oprócz krytyki, takie osoby boją się również tego, że mogą innych rozczarować. Boją się, że mogą rozczarować partnera czy partnerkę. Dlatego nawet będąc w związku, nie są sobą. Czują się niewarte miłości drugiej osoby. Wątpią w to, że mają coś do zaoferowania, że są wystarczająco interesujące czy atrakcyjne. I z tych powodów, z takiego niskiego poczucia własnej wartości, czasami wybierają partnerów, którzy przysparzają im cierpień. Na przykład osoby będące w innym związku lub toksyczne. Partnerzy osób z tym zaburzeniem osobowości czasami narzekają na to, że czują się samotni w tej relacji, że ta druga osoba zaczyna się wycofywać, że na przykład po całym dniu pracy nie rozmawia z nimi.
I to może wynikać z tego, że bycie w relacji z inną osobą, nawet takiej profesjonalnej, wymaga od tych osób bardzo dużo energii. I kiedy są w pracy czy na studiach, to czują się już tak wypompowane z emocji i tak zmęczone kontrolowaniem siebie, żeby nie popełnić żadnej gafy, że nie mają już siły na to, żeby rozmawiać z partnerem czy z partnerką. Dlatego ja tutaj po raz kolejny odwołuję się do terapii par, bo osoba z osobowością unikającą może stworzyć prawdziwy, satysfakcjonujący związek, gdy ma poczucie, że jest całkowicie akceptowana i że partner lub partnerka zapewniają jej wsparcie. I podczas terapii par czy też indywidualnej zwraca się uwagę na przezwyciężenie tego lęku przed krytyką i pozwalanie sobie na spontaniczność w związku. Należy też podkreślać w takich sytuacjach, że ważne są rozmowy na temat oczekiwań w stosunku do partnera i do samego związku, bo bywa, i to nie tylko w zaburzeniach osobowości, że mamy bardzo nierealistyczne wyobrażenia dotyczące tego, jakbyśmy chcieli, żeby wyglądała nasza relacja. I potem to może być przyczyną wielu niechcianych emocji, złości, smutku, ale co gorsza prowadzić do poczucia odrzucenia. I na koniec chciałam polecić Wam kilka książek. Ta pierwsza z nich to nowość wydawnicza, Unikanie, wycofanie, izolacja, czyli jak przezwyciężać ten lęk, który mamy. Natomiast te dwie pozostałe książki, niestety nie znalazłam ich na polskim rynku wydawniczym, ale dla osób zainteresowanych bardzo je polecam. I trzy filmy, które polecam na podstawie komentarzy, które ukazały się pod poprzednim nagraniem, które obrazują po części, jak funkcjonuje, z jakimi trudnościami zmaga się osoba z tym zaburzeniem osobowości. I na końcu umieściłam ten obrazek, bo uważam, że jest bardzo uroczy. Dziękuję za uwagę i gdyby były jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu.